Hej, hej, tu hejtujący hejter i witam was bardzo serdecznie, razem ze mną jest.
Dasa?
I gramy sobie normala, bo możemy. I Dasta sobie gra Caitlyn, ja gram sobie Threshem na bocie, tak dla odmiany. W naszym teamie jeszcze jest Jarvan czwarty w dżungli, Profesor Rice na topie z teleportem oraz Lux ze Stalowego Legionu na midzie. W drużynie przeciwnej Talon, Rengar, Zyra, Sivir oraz Tryndamere z demonicznym mieczem. Ta nazwa mi miażdży łeb.
Czemu normalne?
Ale nawet, no nie, no chodzi mi nawet w ogóle z demonicznym mieczem. No jakiś taki, na, na, na. I don't like that. Pyk, pyk, pyk. I idziemy. Zdradzę taki mały sekret od razu, jakby ktoś to oglądał rzeczywiście, że już od niedługo, niedługo, bo od, od grudnia gdzieś, nie wiem którego jeszcze dokładnie, ale gdzieś od grudnia będę miał nowy mikrofon. Ten może Jaśkowi oddam. <laughs> I będę poprawiał sobie na mikrofony firmy Yeti. Jeszcze nie wiem jaki mikrofon firmy Yeti, nie wiem czy na Blue Yeti będzie mnie stać, czy na inny, ale na jakiś Yeti na pewno.
A ja ci polecam mój Real dziesięć złotych, trzeci, randomowo.
Nie, w ogóle, w ogóle tych szumów nie słychać. Musiałbym, muszę zacząć nagrywać, wiesz co, z Audacity dźwięk i tam odszumiać. To będzie nawet spoko.
No fajnie, fajnie.
Ale na razie jeszcze nie odszumiam, więc jeszcze musicie się męczyć, ale to wszystko z... wraz z nowym sezonem w Lola, Lola wielkie zmiany na kanale. Wielkie zmiany. Big changes. E, Grosse... Nie wiem, jak jest zmiana po niemiecku.
Też nie wiem.
To wielk, wielkuja zmianuja, to tak po rosyjsku. <laughs> Prawie po rosyjsku. <laughs> Zaczniemy sobie z E, czyli młynkiem, czyli flyem. I sobie go będziemy maksować, żeby bić du duży, duży demdagę. No i co jeszcze mogę wam tu powiedzieć? No zaczniemy sobie tutaj, pomożemy sobie e, Zadinie dziewięć siedem. Mogę wam jeszcze powiedzieć, trafiłem dzisiaj na Fiddla, który stwierdził, że granie z Zonią na Fiddlu jest słabe i tak się nie robi. I na A P carry buduje Joniany na, na Fiddlu, bo tak jest najlepszy. I ma sześćdziesiąt C S-ów w czterdziestej piątej minucie. I tak ten kolega ma trzydziesty level na jakimś koncie. Do tej pory nie wiem jakim cudem.
Przy levelu nie dostajesz za zagranie dobrze.
No wiem, no ale wiesz, ile musiał meczy roz... On mówi, że, roz... że on wygrał ponad pięćset meczy samym Fiddlem, a wygranych miał osiemset. To ja nie wiem, na jakim poziomie on musi grać te mecze, kto tam musi być w tych meczach, brać udział. Albo go team tak mega kieruje.
Czyżby taka Zyra?
My się wymienili lekkim damage'em. Tutaj zwycięstwo było po stronie Thresha. Jest niesamowity zawodnik. Powinienem sobie kupić mistrzowskiego Thresha, ale nie mam tego. O, dobre, dobre ten. Ale nie mam Riot Pointsów. Smutno. Boom. Last hit. Nice. Trzeba uważać na tą Sivir, bo niby jest słaba, a jest dobra i...
Tylko ty uważasz ją za słabą.
Tylko ja uważam ją za słabą. Nie wiem, nie lubię tego czempiona.
Słaba właśnie, damage ma taki, że...
Że szok.
Ja trapów nie biorę tak do czwartego.
Mhm. Nie będzie mi tu biegać po tym, po tych krzakach. Mhm. I last hit. Ładnie. A od czego zależy, jak duży damage ci wejdzie z tego Q? No zawsze taki sam, czy jakiś dystans przebyte, czy nie?
Zawsze tak... Nie, zawsze taki sam jest.
Mhm. To bida w kraju z nędzą.
Po prostu tak dużo zabije. Oj, oj.
Heh, outplay. Mamy już tarczę, tymczasem tutaj już poszły trzy kile w sumie. Czy był First Blood?
Nie.
Zadina przelał. Czyli nasz...
No i hejter.
Nice. Nice, nice.
A ja tam nic nie zrobiłem praktycznie, więc...
Ale kill był twój, czyli musiałeś przynajmniej zautoatakować.
Aha, no to fajnie.
<laughs>
To ciężkie było.
Nie każdy sobie radzi z tym. Spróbowałbym ją trochę zzonować, ale za dużo minionów i ona jest za mocna.
A no, dwa na jeden to raczej nic nie zrobi.
A, to jest twoja pułapka, tak się... Łapać ją jak coś, czy nie?
Chciałem to... Tak, spoko.
Ach, skręciła wcześniej w drugą stronę.
Tak byś nie trafił, to było... Kosmos ten hook.
To był dobry hook, bo ona miała flashnąć tam. Ała, ała.
Aha, no chyba, że tak.
<laughs>
Jeszcze
Best hook ever, co?
Przynajmniej się wyleczyłem.
Dlaczego ja uciekam do tyłu, a nie w bok? To jest mistrzostwo świata tutaj. To należy docenić. I ona ma jaki tam przelicznik? jeden do jeden? Dobra jest ta Zyra. Ma tam przelicznik jeden do jeden?
Nie wiem. Tak nie ma A D, więc nic nie bije z przelicznika.
Uważaj, ja tutaj sobie...
O, to było sprytne. Dobrze.
No chyba worth it mimo wszystko.
Miałem barierę, ale sfailowałem to.
Ale ty zabiłeś, a ciebie zabiła Zyra, także to i tak jest zawsze na plusie.
Wiem, wiem, wiem.
Na propsie można by powiedzieć.
Więc ewentualnie możemy się wbić jeszcze raz, bo ja mam wszystkie samonerki.
Mhm. Jednak ja nie mam już jak coś tego, jak zostaje flasha.
Wiem, ale ona też nie ma. Dajra.
Mhm.
W tym samym momencie straciła.
Ale widzisz, tu razem ona miała tą tarczę, czy nie?
Jaką tarczę?
No tą taką...
Nie, nie, ja odpuściłem E Q, a ty rzuciłeś w tym samym momencie pukanie.
Yy... Aha, i to jej zdjęło, tak? Wcześniej.
Tak, zdjęło jej Maję.
Aha, no to git. To, to, to po prostu to zgranie tutaj, to nie był, to nie, to nie był przypadek, to wszystko jest, prawda, obliczone.
No fajnie. No fajnie się zgraliśmy, no.
Last hit. Rzucimy tu jakiegoś takiego bidnego warda na chwilę. Wow, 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 wow. No to sobie tak przejdę na luzie na razie, tak sorry, sorry, tak, just, just passing through. <laughs> Oh, fucking hell, rzeczywiście to ma chory damage. Jedna piąta życia na Q. To jest Q, nie?
Tak, to jest
Oh fuck. Gdybym się dał złapać, to byłaby bida.
Aj, znowu byśmy się zgrali. Tylko że nikt z nas nie trafił.
<laughs> To to w sumie też pewne zgranie.
<laughs>
Ja ci nie pozwolę, żeby tutaj tak, tak to wyglądało.
A, kupiłem sobie potki.
Outplay.
Stila.
Jeśli lifestealujesz się na tych, czy nie?
Nie, właśnie nie. Jest tak beznadziejne. Na duszkach Yoricka się da.
No wiem.
Słabe.
Cały czas się boję, że wejdę w tą pułapkę, to przypomnę sobie potem, że to jest twoje. <laughs> G G outplay. A D carry już ma full H P.
Czemu nas w sumie nie, nie włączyła tarczy, nie zwróciła sobie many na to? Boi się, że hooka trafię potem przez te dwadzieścia sekund? Zniszczymy tego warda, zanim się skończy?
Może ma... Tak.
Nie, i rzuciłem od razu nowego pinka. To outplay.
<laughs> W T F.
<laughs> Outplay. <laughs> To ma pomysły mistrzów.
Jak coś to Zairę łap.
Mhm. Aj, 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 skręciło, ale przynajmniej nie, nie tylko widać, nie walnie mi demdagę. Demdagę! Ty, jak trafię miniona, to mam krótszy cooldown? No już to kiedyś pytałem chyba o to.
To nie chyba.
Wow, wlazłem w to jak debil. Nie, bo to jest jak trafię przeciwnika, piszę. Mhm.
Był krzaczek.
No wiem, wiem, nie zauważyłem go, wiesz? <laughs> G G outplay. No, niepotrzebnie chyba ten bariera.
Ale.
Ale nice. Trochę sobie przycięli z nami yy, w człon... Oła! Oni mają Rengara w dżungli? Wow, nie ogarnąłem tego. <laughs> Nie wiem dlaczego byłem przekonany, że jak w poprzedniej grze co graliśmy, że Tryndamere był w dżungli. Tak wiedząc, że mają Tryndamera. Jakoś mi się wydawało. Mam nadzieję, że nie dostali asysty za mnie tylko.
Mm. No mógł zostawić go jednak.
Hmm?
Dobrze, dobrze. Pójdę takim early buildem.
Pod Bloodthirstera? Ja byłem ostatnio pod... I ze statikiem?
Tak. Tak ze statkiem.
Ja w poprzedniej grze nie poszedłem early buildem, poszedłem late buildem. Nic nam to nie dało.
<laughs>
Nie lubię Talona mieć na midzie, jak gram na midzie.
Ja lubię.
Lubisz?
No.
Czemu? Bo umiesz grać przeciwko niemu pewnie.
No. No nie, nie jest jakieś skomplikowane, ma prostą mechanikę i słabe to W jest mały zasięg. Z jest dużo, dużo cięższy. To było ładne. No i E nie weszło, no nie wierzę. Mam Bloodthirstera, więc to.
Mhm.
Spoko, mam buty spoko.
<laughs> No, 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 luz, luzy rajtuzy. Luzy rajtuzy.
Lanterna chcę. O, miałem Spirit Shielda. O, proszę. Zbij. O, dobra, zbij.
Ah! Minion mnie sprzedał. Sprzedał mnie za paczkę fajek normalnie. A się trzeba na Rengura uważać. Teraz już pamiętam, że tu Rengur. Nie wiem, czy to byłoby mądre, ale... Ło! A co się przywalił?
Sam się nie spodziewałem. <laughs> Masz lanternę?
A ult... O, fucking hell.
To uciekaj.
Chciałem zeslowować, wiesz?
Jakby tu Zyra podeszła. To mi jeszcze jedno, nie, puściłbym jej jeszcze jedno E Q.
To byś zultował.
To był ult? Tak.
Tak, tak, on na ulcie przybiegł. Znowu roślinkę mi postawiła, to jest dobre w sumie.
Wkurza mnie takie coś. Stoi na, przy Drake'u i pinguje mi na Lux. A co ja z tym zrobię?
Zabijesz.
Wymuszane engage są przekupy.
Dziwna jest ta Zyra. Rengur.
No, myślałem, że chcą na Rengara zamknąć.
Ale nie. Proszę bardzo.
Shit, spamuje ten Rengar tu.
Dalej to jest?
Mi się wydaje.
No wiesz, no zauważył, gdzie są problemy na lejnie. Kto jest tutaj uber pro graczem. A kto miękką fryteczką, że tak to powiem.
Nie wiem. To dobry pomysł.
Ech! Oni to chyba trochę sfailowali, ale... No i co ta Lux od, od nas chce tam? No powiedz mi. Co ja mam z nią zrobić, z tą, z tą, tą... No, jeszcze bariera spalona. Dawać duchy. Jak wyliczył, żeby ten zlashitować siateczką. Proszę bardzo.
<laughs>
Jaki, jaki tutaj jest taki baklier z niego trochę. Baklier. Pyk, kupimy sobie to, pójdziemy sobie w buty. Kupimy sobie jakiegoś pinka może. No i so far so good. Ło, znowu tą siateczką. Rzucałem w nią jak, jak siatką w Murzyna, jak w Lucjana. <laughs> Nie, naprawdę mi kiedyś zamknę ten kanał za te żarty.
Prędzej niż myślisz.
Hm? Prędzej?
Prędzej niż myślisz.
Sam to jeszcze zreportujesz do YouTube'a, co?
Ta.
Ależ ten dziad. No ale co zrobić? Co zrobić? Drzwi wyrąbać, okno wstawić. Jak się bawić, to się bawić. I bum!
Ojejku. Ale damage już puszczamy.
Hm, damage może wskoczył, ale... Wyczekana tarcza. I powiedz mi, co ona mogła zrobić. Hm?
Nie, umrzeć.
No właśnie. No ładnie, ładnie powiedziane. Mocne słowa, ale... Ale takie trafne słowa.
Aha, aha.
Chciałem duszki zabrać, wiesz?
A, no to weź sobie, weź.
Każda duszunia na wagę jednego, nie, zero przecinek siedemdziesiąt pięć wartości A P oraz armora. O, nie masz smite'a, to też spoko. No na propsie. Dawać mi to. A ładnie, że my już tu w nich wbiliśmy tak na luzie. A D carry u nas nafidowany, właściwie tylko Rengara się można bać, który będzie...
On jest chyba w dżungli, nie?
Tak.
A.
Za mało ma tego, co?
Nie to co Lane.
Tam się coś przy, przy rudzie czaił, przy midzie czaił.
Rengur?
Mhm. Już do ciebie wracam. Już tu jestem. Robią golemsy. Jak to? Przecież myślałem, że zdążyłem w to wytyfy.
Mhm. Nie ma mida, nie ma nikogo właściwie. Masz. <laughs> Miniony w dżungli too strong.
O, Steel Wagon. Nie spodziewałem się, że aż tyle uderzy.
<laughs> Talux to ma pecha trochę. Boom. Tego Rengura można by tam przy redzie przykitrać.
Jest red?
Właśnie nie wiem. Jest red.
Chyba jest. Bo wardowałeś to. Powinno widzieć. Gdzie mi mówić, co robić, kurna. A jak, co my mamy z tym zrobić, no W T F? Taki zasięg ma Zyra i ma podejść do nas? Jak popełni błąd, to zabijemy, a jak nie, no to...
No tym i tak dobrze sobie radziliśmy bez niej, bez jej pomocy wcześniej, więc... Don't worry.
Kampimy się tu?
Dobra. Mają warda.
No.
Możemy się skampić jeszcze. O, tu. <laughs> Tyle duszek się nachapie, jak bezzębny na suchary się rzuca. <laughs> Dziecina. Ała. No przepraszam, mam włączonego face'a. Kurczę, zapomniałem go wyłączyć do nagrania. Dzieciaku. Tutaj się nic nie dzieje za to teraz, muszę przyznać. Nikt tu nie przychodzi do nas. Może i dobrze. Dla nas. Ty se farmisz, Sivir jest sto osiemnaście, ty masz dwieście. Także konkret out farma.
Kurde! Autoatak mi nie wszedł, to zabiłbym chyba. Ale...
<laughs> W sumie mogę ci rzucić tarczę.
No mogę.
Pewnie bym dostał i asystę za to.
Ten co by widzieć. Dziwię się, że nikt tu nie chce przyjść do nas w ogóle.
Nie wiem, czy Rengar by coś ogarnął.
No i G G. G G W P, także to był kolejny odcinek z gry League of Legends. Razem ze mną był tym razem.
Dasa?
I dzięki za uwagę, cześć, do usłyszenia w następnym odcinku.